Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam piankę polietylenową do różnego zastosowania. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam piankę polietylenową. Jest to pianka do zastosowań na przykład w transporcie, w budow-, w budownictwie i w tym podobnym. Pianka o różnej y, gramaturze od dziesięciu milimetrów nawet do stu milimetrów, więc możemy zakupić taką piankę o, o, o odpowiedniej grubości, jak nam y, odpowiada. Zasto- parametry y, tej pianeczki to jest taka elastyczność, lekkość, y, trwałe naprawdę to jest pianeczka, wodoodporna, y, łatwa w obróbce, y, bezpieczna dla środowiska. Jedyną wadą, czego ta pianka się boi, to mocno nasłonecznionych miejsc, ponieważ po prostu się y, stopi. Y, piankę można zakupić y, na do, y, odpowiednią szerokość, wysokość, grubość i tak dalej. Standardowe plastry przy zamówieniu, na przykład na Allegro to jest sto centymetrów na sto dwadzieścia, więc taka płachta przyjeżdża do nas i z której sobie możemy powycinać różne rzeczy. Ja takiej pianki używam do moich skrzynek narzędziowych, o których Wam zaraz wspomnę, pokażę, jak to wygląda. Używam jej do, dlatego, ponieważ mm, narzędzia, które używam, które mam w skrzynkach, dzięki tej piance nie latają, są posegregowane i po prostu wszystko wygląda naprawdę elaste-, estetycznie, a poza tym y, po miesiącu czasu narzędzia nie wyglądają jak y, dziesięcioletnie dziadki. Może odłożymy pianeczkę. Pokażę Wam pierwszą skrzyneczkę, o której, do której wykorzystałem yy, oto tą piankę. Mamy kufer stack. Mamy w środku zorganizowane akumulatory, jak widzicie. Wszystko ładnie i na swoim miejscu.
W piance zostało powycinane otworki. Jak widzicie, bardzo, ale to bardzo fajnie to wygląda. Dzięki takiej piance po zamknięciu tej skrzynki i przekręceniu jej na przykład do góry nogami, nic nam nie lata, nic nam nie skacze. Po ponownym otwarciu nasze y, baterie są na swoim miejscu. Bardzo fajna sprawa, ponieważ wcześniej miałem wszystko luźne. Jak podnosiłem, przenosiłem tą skrzynkę, to wszystko tam w środku się obijało, obtłukiwało się i nowy akumulator zaraz wyglądał naprawdę yy, no nie za ładnie po prostu. Teraz w tym momencie mam wszystko posegregowane w jednym miejscu, widzę, czego brakuje, więc yy, jakby nie patrzeć, ta czystość i organizacja na yy, robocie jest. Bardzo fajnie to wygląda. Tak jak mówiłem, z pianki można wyciąć wszystko, nie ma z tym problemu. Następną skrzynką, którą też wykorzystałem piankę, mamy tutaj skrzynkę taką małą elektryczną. Tutaj mam sprzęt elektryczny po większości. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wkłady piankowe mamy wszystko ładnie powycinane, posegregowane na swoim miejscu. Z drugiej strony mamy na przykład detektor. Też widzicie, fajnie wszystko opianowane, nic nam się nie lata, nie uszkadza i tak dalej. Co, co jest bardzo fajne, to jest to, że na przykład drogi sprzęt, którego używamy, jest, można powiedzieć, dzięki nam szanowany, ponieważ nie jest przerzucany z miejsca na miejsce, nie obraca się w, w skrzynce, nie obtłukuje się, naprawdę rewelacja sprawa. W środku mam wykonane, jak widzicie, dwa systemy piankowe. Bardzo fajnie można sobie wyciągnąć leciutkie, odłożyć wkład na miejsce, w niczym to nie przeszkadza. Jak widzicie, wszystko ładnie dobrane, dopracowane. Nie ma problemu z wyciągnięciem. Chcemy, chcemy taki wkrętak, chcemy uchwyt, pyk i mamy y, wszystko pod ręką. Niepotrzebne, odkładamy, pyk, mamy. Chcemy wziąć detektor, bierzemy detektor. Chcemy wziąć probówkę, bierzemy probówkę. Chcemy wziąć taki śrubokręt, bierzemy taki śrubokręt. Naprawdę wszystko fajnie zorganizowane, wszystko pod ręką, nie musimy szukać, plątać się yy, i tak dalej.
Tu w środku widzicie dalej kolejna skrzynka. Oczywiście ją też można wyciągnąć, nie ma problemu. Jest tak skonstruowana, żeby można było ją y, po sobie powyciągać. Pyk. Jak widzicie, mamy różnego rodzaju ściągaczki, noże, nie noże, kombinerki, klopcęgi. Wszystko y, spakowane w jednym miejscu. Ja zastosowałem piankę o gramat o grubości pięćdziesiąt milimetrów. Dzięki temu po domknięciu mam elegancko, tak jak jeżeli chodzi o Kubricka, dociśnięto i nic nam w tym momencie nie wypada, nie wyskakuje. Naprawdę rewelacja sprawa. Drugą skrzynką też mam z Kubricka akurat, który używam. Mam taką skrzynkę z wiertłami, z koronkami i tak dalej. Wszystko jest też przygotowane pod, pod jedną skrzynkę. Biorę młotowiertarkę lub wkrętarkę z udarem. Jadę na montaż, biorę jedną skrzynkę i mam wszystko pod ręką. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka mamy tutaj już tak samo ładnie wszystko przygotowane pod ręką. Z drugiej strony mamy wiertełka do wkręta-, wiertarko wkrętarki z udarem. Wszystko jest w pianeczkach, nic nie lata, nic nie skacze. Jak widzicie, w środku również mamy wszystko y, ładnie dopasowane. Mamy tutaj wiertła łopatkowe, y, koronki. Wszystko można wyciągnąć, odłożyć, jeżeli nam y, niepotrzebne, przełożyć z miejsca na miejsce. Widzimy, co jest, czego brakuje, co trzeba, coś na przykład coś się zużyło, coś trzeba dokupić lub po prostu gdzieś się zawieruszyło. Jest, zapala się lampka, że trzeba to znaleźć, bo czegoś y, brakuje. Niżej mamy zestaw wierteł. Jak widzicie, nie ma już martwienia się, yy, otwierania zwykłych pudełeczek z wiertłami, szukanie odpowiedniego wiertła, odpowiedniej długości yy, i tak dalej. Wszystko w jednym miejscu. Oczywiście nie ma problemu, piankę się również, wkład się wyciąga. Tak jest zorganizowane, żeby można było przekładać yy, i tak dalej. Planuję zrobić taki system jeszcze yy, przekładkowy, że przypuśćmy będzie półeczka, na półce będą takie tafle porobione z odpowiednimi wkładami narzędziowymi i po prostu bierzemy wybraną yy, skrzynkę, jedziemy na montaż i tak dalej. Zobaczę, może zrobię tak, że po prostu y, zorganizuję to w większych skrzynkach, żeby po prostu na spodzie, przyszły, przypuśćmy, były elektronarzędzia. Wkładamy taki wkładzik i mamy odpowiedni oprzyrządzenie do y, danej y, pracy. Naprawdę taki mam plan, jak to wyjdzie. Oczywiście będziecie na bieżąco. Ja tak to widzę na dzień dzisiejszy, moje organizacje. Mi powiem Wam, że to naprawdę odpowiada i bardzo fajnie to wygląda. Jak widzicie, wszystko zorganizowane i na swoim miejscu. Koszt takiej pianki nie jest duży. Gramatura pięćdziesiąt milimetrów waha się około ceny czterdzieści cztery złote za duży plaster metr na metr dwadzieścia, więc naprawdę możemy bardzo dużo wkładów zrobić do skrzynek z takiego jednego plastra. Więc czterdzieści cztery złote to naprawdę niewiele. Oczywiście są grubsze, są cieńsze grubości, więc możemy sobie dobrać pod siebie. Wiadomo, że im grubsze, tym kapkę droższe, cięższe to tańsze. To by było na tyle. Jeżeli ktoś z Was y, używa takich pianek do y, segregowania, zabezpieczenia swoich narzędzi, to bardzo zapraszam y, do komentarzy. Ja jeszcze wspomnę, że duże elementy głębokie wycinałem y, nożykiem, a takie mniejsze wypalałem wypalarką. Powiem Wam, że naprawdę y, bardzo fajnie y, to idzie. Jeżeli macie jakiś inny, ciekawszy sposób na wypalenie, wycięcie, to oczywiście dajcie znać. Ja oczywiście zapraszam do moich poprzednich filmików, jeżeli nie oglądaliście. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, by być na bieżąco z moimi filmikami. A z dnia na dzień, jak wspominałem, będzie ich coraz więcej. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!